Fredro na ciężarówce. Takim oto dość niezwykłym tytułem zaopatrzył Zygmunt Nowakowski nowy odcinek swej gawędy historyczno-literackiej o literaturze polskiej.
Co niedziela zjeżdżała ogromna, poczwórna kareta sześciu kasztanowatymi końmi. Furman Sobek i Foryś Fedzio w spencerach, spodniach losiowych, w okrągłych kapeluszach niby po angielsku. Za karetą kocz poczwórny, równie ogromny, czterema końmi. Dla młodzieży przyprowadzał konie stary Stanisław, rzadko trzeźwy, w palonych butach i stosowanym kapeluszu ze srebrnym galonem, tak jak wszyscy lokaje. Jechaliśmy na mszę do Rudek. Tak to paradnie, po pańsku, a nawet po wielkopańsku jeździł młody Fredro z rodzicami, z siostrami, z braćmi. Kareta, forysie, masztalerz, lokaje w losiowych spodniach, w kapeluszach ze srebrnymi galonami. Zapewne jeszcze przodem cwalował foryś jakiś, czy może kozak, trąbiąc głośno, aby wszyscy wiedzieli, że hrabiostwo Fredrowie do kościoła jadą. Trochę inaczej podróżował Fredro po Anglii i Szkocji w ciągu drugiej wojny światowej. Koni czasem dwanaście, czasem więcej, bo czternaście, ale były to konie parowe, mechaniczne, nie kareta, lecz co najmniej półciężarówka. Nie furman, ale aktor, aktor zmotoryzowany, bo się tu cała bracia aktorska nauczyła szoferować. Pierwszy dyrektor wędrownego teatru, Tespis, jeździł po Grecji skrzypiącym wozem zaprzężonym w woły. Nasz teatr wojskowy jeździł po Anglii i po Szkocji zazwyczaj Fordem, który zrobił wiele, wiele tysięcy kilometrów. Od południowego brzegu, od Kornwalii, od Devon czy Dorset, aż co najmniej po Inverness czy Aberdeen w Szkocji. Miasta wielkie jak Birmingham albo Manchester w Anglii, a Glasgow w Szkocji. Oprócz miast pomniejsze kąty i dziury, głównie tak zwane hostele, których z hotelami nie należy mieszać. Po angielsku słowo hostel oznacza gospodę, zajazd, oberżę, ale w tym wypadku były to osady, zabudowane przeważnie barakami, wśród których gęsto trafiały się tak zwane beczki śmiechu, sklecone z marszczonej, fałdowanej blachy. Zimno było w tych beczkach śmiechu, matko cudowna. Cóż dziwnego więc, że Fredro musiał niekiedy zajrzeć do butelki dla rozgrzewki. A z nim razem zajrzeć musiał do butelki Cześnik i Rejent i Papkin z Zemsty, Gucio i Radost ze ślubów panieńskich, Wacław i Alfred z męża i żony, Major i Rotmistrz z dam i huzarów, a nawet sam pan Jowialski nie pogardził kieliszkiem whisky albo dżynu.
Przypuszczam, że gdy Aniela albo Klara, albo Podstolina, albo pani Dobrujska dostały grypy i zaczęły kaszleć, ktoś doświadczony, więc na przykład ordynans Grześ mówił: niechże pani z tym nie żartuje, najlepiej od razu golnąć jeden głębszy, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Wmieszał się w tę sprawę kapelan z dam i huzarów, mówiąc po swojemu jak zawsze: nie uchodzi, nie uchodzi. Ale pani Dobrujska zamiast go słuchać, wychyliła ten głębszy podwójny dżin i jakoś jej to uszło i przestała kaszleć, jak ręką odjął. Fredro zwiedził sto dwadzieścia hosteli, razem osiem sztuk, widzów okrągło sto trzydzieści tysięcy. Zimą i latem, wiosną i angielską straszną, przeklętą jesienią. Ileż to razy zdarzało się, że ciężarówka wioząca Fredrę musiała stanąć w pół drogi, gdy widoczność wyrażała się w dziesięciu albo w pięciu metrach, albo nawet gdy widoczności w ogóle nie było. Widoczność zero, jak się tu mówi. Mgła nieprzenikniona, ani kroku. Trzeba czekać rana, a właściwie zmilowania boskiego. Wóz okryty jest brezentem, który pod naporem wiatru wzdyma się jak żagiel. Przez szpary włazi przeraźliwy ziąb. Nóg nie można rozprostować, bo w tym wozie ciasno, bo aktorzy siedzą zgnieceni, stłoczeni wbrew prawu o nieprzenikliwości ciał fizycznych. Muszą pomieścić się i ludzie, i walizki, i dekoracje, i rekwizyty, i nawet niekiedy meble. Palca nie ma gdzie wsadzić. Jednej tylko osoby brakowało w tych objazdach. Suflera. Nie było go, bo być nie mogło, bo gdzież postawić budkę suflera w mikroskopijnej salce teatralnej hostelu? Aktor musi umieć rolę jak pacierz. No, dla Fredry to nie pierwszyzna. Przecież już przed stu trzydziestu laty, jak mówi w swym pamiętniku aktor Kazimierz Skibiński, aktorzy musieli wykuć rolę w sztukach Fredry na blachę. Próby z komedii Fredra, które jako wierszowe chciałem doprowadzić do tego stopnia, aby się bez suflera obeszły, i doprowadziłem, czego w Wilnie wszyscy widzę i aktorowie wileńscy byli świadkami. Więc jak się rzekło, ten brak suflera nie był dla Fredry pierwszyzną. Aktorzy kleli po drodze, nad czem świat stoi, a wtórowali im aktorki, czemu się wcale dziwić nie można. Przyjeżdżało to to do hostelu zmarznięte na kość, przemoczone i głodne, jak stado wilków. Spragnione także, a jakże. Ale na miejscu ledwie wygramolili się z tej ciężarówki, zaraz się im poprawiły miny. Przede wszystkim już od wczoraj jest komplet. Wykupione miejsca do ostatniego. Wieczorem sporo ludzi będzie musiało stać. Fredro przyjechał. Fredro.
Gdy myślę o sukcesach zemsty albo ślubów panieńskich, albo pana Jowialskiego, doprawdy nie wiem, czemu przypisać to powodzenie. Przecież cały Fredro to jest sztuka na wskróś szlachecka, pańska albo nawet wielkopańska, czy jaśnie pańska. Widzowie zaś, ci w hostelach, to nie publiczność salonowa, choć podczas przedstawienia umie się tak dwornie i wytwornie zachować, że zwykły barak, że beczka śmiechu zmienia się w salon. Co prawda nie zawsze jest cicho na widowni, bo od czasu do czasu odezwie się głośny krzyk albo i płacz dziecka. Spytacie łaskawi państwo, co mają dzieci do roboty w teatrze? Ano, matka nie może zostawić bachora w domu na łasce boskiej, więc go wiezie w wózku albo niesie do teatru. Fredro trafia się raz do roku, a matka chce go zobaczyć, chce się zabawić, chce się pośmiać. Takie jej dobre prawo. Więc się dziecko czasem udrze na widowni albo rozbeczy, bo to dobre prawo dziecka. Ale od czasu do czasu rozpłacze się cicho i dyskretnie, widz poniektóry. A jeśli się nie rozpłacze, to przynajmniej siąknie nosem i zacznie manewrować chusteczką koło oczu. Dlaczego? Nie wiem. Wielu z tych widzów nie oglądało nigdy teatru w Polsce. Pochodzą bowiem z biedniejszej części naszego kraju, z tak zwanej Polski B. Dopiero tu, w Anglii, podciągnęli się szybko wzwyż. Dopiero tu, w Anglii, nauczyli się migiem korzystać z wielu ułatwień i dobrodziejstw cywilizacji. Motocykl, czasem nawet samochód własny, pralka elektryczna, niekiedy telewizja, radio zawsze. Dzieci wypieszczone, wychuchane, pachnące w eleganckich paradnych wózeczkach. Komfort, wygody, czystość. No i do hostelu przyjeżdża teatr. Przyjeżdża Fredro, a razem z Fredrą przyjeżdża śmiech, który jest pierwszą przyczyną jego sukcesów. Pan Jowialski mówi, bawię się i śmieję się, a śmiać się bardzo zdrowo. Taką zasadę wyznaje i autor. Śmiech angielski jakoś nie przypada nam, Polakom, do smaku. Nie chcę obrażać naszych gospodarzy, ale muszę powiedzieć, że nie znoszę humoru angielskich komedii, zwłaszcza muzycznych, a wręcz nienawidzę rewii tutejszych. Nie potrafię w żaden sposób śmiać się, widząc, że na przykład partner rzuca olbrzymim tortem z piany w twarz partnerce. I, i cóż w tym zabawnego? Ogarnia mnie przygnębienie, wstydzę się, gdy widzę, że komikowi opadają spodnie i że zostaje w samych kalesonach. Niedawno byłem na barbarzyńskiej przeróbce świetnej komedii Pygmalion Show. Komik, przysięgam, że mówię prawdę. Otóż komik łapie na swym karku pchlę, a może wesz, zgniata ją palcami, następnie rzuca na podłogę i przydeptuje. To się dzieje w Londynie, w ogromnym teatrze Drury Lane. I sala wybucha salwą śmiechu. Z czego? Z czego?
Humor Fredry jest szlachetny, wytworny, elegancki, przede wszystkim zawsze wysoce artystyczny. I dlatego widz reaguje nie tylko śmiechem, ale i wzruszeniem. I nie wiadomo, gdzie jest granica między tym wzruszeniem wewnętrznym a śmiechem. Jest w tych komediach to samo, co w trylogii. Szlachta, szlachta i szlachta. Sienkiewicz szafuje słowem cham i jakież to dziwne, jest najmilszym pisarzem dla chłopów, bo chłop nie czuje się nigdy obrażony tym słowem cham. On ma wszystkie zalety i wszystkie wady szlachcica. To nie do niego pije Sienkiewicz. Chłop nie jest chamem. On został ulepiony z tej samej gliny, co Skrzetuski albo Zagłoba, Kmicic albo Rzędzian, Wołodyjowski albo którakolwiek z postaci trylogii, bohaterska czy śmieszna, szlachetna czy rubaszna. Z Fredrą jest trochę inaczej. Nie używa słowa cham, ale i nie uczy bohaterstwa, nie pokazuje Polski i nikt do niej bezpośrednio nie mówi. Można powiedzieć, że Fredro unika Polski, choć o nią walczył, podobnie jak widzowie z hostelu, którzy w ogromnym procencie są potomkami pańszczyźnianych chłopów. Fredro, szlachcic, wielki pan, stał się ich ulubieńcem. Zemsta pisana jest językiem raczej trudnym, gdzieniegdzie takim, który wymaga komentarza. Jednak ten język trafia do widza. Zemsta w stopniu może wyższym nawet niż Wesele Wyspiańskiego pełna jest aforyzmów, zwrotów, lapidarnych chwytów, które mamy na końcu języka, które stały się własnością publiczną i chlebem powszednim. Zróbmy pobieżny przegląd. Nie macie żony? Co nie macie? Nic nie szkodzi, mieć możecie, tacy młodzi. Albo diablisz mi tam po tej kurcie, jak zadyndam gdzieś na furcie. Albo cienkusz, deresz, istna lura, panie bracie. Cóż, lepszego nic nie macie? Albo kto by się tam i lakomił na waszmości nędzne życie? Albo mózgu we łbie za trzy grosze. Albo ot, co powiesz, wszystko głupio. Albo jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi luby. I tak dalej, i tak dalej. Aż po finał sztuki, aż po słowa nie wódź mnie na pokuszenie ojców moich, wielki Boże. Wszak gdy wstąpił w progi moje, włos mu z głowy spaść nie może. Jakże pięknie mówi o tym finale zmarły niedawno świetny poeta Jan Lechoń. Kiedy w ostatniej scenie ówcześnik, pyszalek i zabijaka, śmieszny i pospolity, ujrzawszy w swym zamku śmiertelnego wroga, chwyta najpierw za karabelę, a później zdejmuje czapkę, żegna się i mówi owo sławne nie wódź mnie na pokuszenie.
Scena ta, która mogłaby tak łatwo być fałszywa, budzi w nas nieoczekiwane wzruszenie, dreszcz dumy, że jesteśmy Polakami. W tej scenie objawia się bowiem ukryte pod ową pospolitością, zabijactwem i pieniactwem dno duszy polskiej, na którym złożona jest ludzkość, szlachetność i honor. Ostatnia scena zemsty jest wyjawieniem ostatniego słowa prawdy o Cześniku, która jest zarazem prawdą o milionach Polaków, tak jak on, śmiesznych i grzesznych, a w chwilach niezwykłych, tak jak on, pełnych ludzkości. Fredro jedzie jakby kuligiem, dawnym szlacheckim kuligiem, od hostelu do hostelu, a wszędzie witają go z otwartymi ramionami. Może dlatego, że wnosi z sobą śmiech, może dlatego, że z nim razem staje w progu Polska, choć on o niej nigdy nie mówi, nigdy nie wzywa jej imienia nadaremno. Może dlatego, że jego komedie kończą się dobrze. Może dlatego, że nie tylko bawi, ale i wzrusza. A może po prostu dlatego, że jego sztuki są takie ładne, pełne wdzięku i uroku. Fredro pobił w Anglii wszystkie rekordy. Gdy zjawi się w progu, nie tylko włos mu z głowy spaść nie może, ale Fredrę karmią, fetują, poją i czasem dosłownie na rękach noszą. Oto przyjechał w deszcz, w pluchę. Teatr jest w jednej beczce śmiechu, garderoba w drugiej. Podstolina waha się. Jakże przejść po błocie, po śniegu, w ulewę, a już jest w kostiumie, na nogach ma pantofelki. Znajdzie się na to rada. Ktoś rozpina parasol, ktoś drugi, jakiś krzepki górnik, podnosi podstolinę jak piórko i ani się kobiecina nie opatrzy, a już ją przetransportował na rękach, żeby przypadkiem nie przemoczyła pantofelków. Tak to witano Fredrę, gdy nie poczwórną karetą, ale na ciężarówce zjechał do hostelu.
Gawędził Zygmunt Nowakowski. Ciąg dalszy za tydzień o tej samej porze. Mówi rozgłośnia Polska Radia Wolna Europa.